Siema, siema, dawno mnie nie było, więc pora coś nagrać. Przepraszam za tą nieobecność, napiętrzyło mi się trochę obowiązków, które trzeba było wykonać, ale już jestem. Nie zrezygnowałem z tych giveawayów, więc właśnie tutaj będzie losowanko na agenta. Zwycięzcą agenta zostaje... Tu, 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 tu. Za szybko to zrobiłem. Silo, gratulacje. Oprócz tego zrobię takiego dodatkowego giveawaya na M cztery A jeden S, a zwycięzcą M cztery jest Daxer. Gratulacje. A ja zaraz, my raczej widzimy się na C S G O Skins. Dobra, jesteśmy na C S G O Skins, więc trzeba otworzyć parę skrzynek. Zmieniła się trochę, zmienił się wygląd trochę strony z racji tego, że był up-, update na C S A dwa. Trochę mi się język plącze, musicie wybaczyć. I przed chwilą miałem jakąś taką dziwną sytuację, że dostałem bana na tej stronie, ale odmuliło. Już się trochę wkurwiłem niestety. Otworzymy sobie darmową skrzyneczkę, w której no, dostajemy najniższy, najniższą nagrodę, która jest możliwa. I lecę te skrzyneczki tam za dwa pięćdziesiąt, dużo nie mam, nic nie wpłacałem niestety. Ale to tak bardziej, żeby się pobawić. Nie wiem, kiedy uda mi się zaktualizować C S A, niestety mój internet jest bardzo wolny. Może jutro tam po południu coś ogarnę. Digielek coś tam zwrócił. O, Bison też na plus. Zapowiada się fajnie. To jest coś, pomyślimy o jakiejś nagrodzie na następnego giveawaya. C S G fajne, kurde. Ciekawe jaki stan. Jak na razie tam trochę zwraca. Już odzwyczaiłem się trochę od nagrywania, no ale nie ma czasu, kurde. Napięty grafik jak plandeka na żuku. No ale teraz trzeba będzie się wziąć w garść. Nie wiem, czy nie, nie orientuję się, czy dalej kapsuły są w promocji, czy nie. Trzeba będzie trochę odświeżyć informacji. Zobaczymy, jaki stan konta będzie na koniec.
trzy osiemdziesiąt. Nic ciekawego. Tutaj dodali jakieś monety, nie wiem, o co chodzi. Trzeba będzie się z tym zapoznać. Ale dzisiaj to tylko wbiłem i mówię, nagram odcinek. Już na pewno parę osób czekało na wyniki giveawaya. Może coś ciekawego, co stąd dropi. Tego akacza jakby dostał, to by się nie pogniewał. I ostatnia skrzyneczka. Five seven. A zrobimy tutaj sobie od razu. Wypłacimy coś za... A dwie dyszki myślę, że będzie ok. Tutaj będzie jakiś zestaw utworów. I ten zestawik będzie na giveawaya. Więc zapraszam do poprzednich odcinków. Może zostawić łapkę w górę, może zostawić suba. I do następnego. Elo.